Witam wszystkich. Naszym dzisiejszym gościem, zawodowcem jest fizjoterapeuta w klubie Wisła Kraków, Karol Biedrzycki. Cześć Karol.
Cześć, witam.
Dzięki, że znalazłeś czas na, na tę rozmowę z nami. I co, możemy zaczynać?
Jasne, jestem gotowy jak najbardziej.
Dobra, no to może zacznę od pytania, skąd się w ogóle wziął u Ciebie taki pomysł, żeby kształcić się w kierunku rehabilitacji? Gdzie studiowałeś i jakie studia ukończyłeś?
No pokrótce, jakby tak mówiąc, to historia zaczęła się, e, można powiedzieć, od tego, od takiej troszkę dziwnej sytuacji, bo, bo zawsze gdzieś tą piłką się interesowałem, sportem. E, sam kiedyś kopałem, sam chciałem gdzieś tam tego, tej, blisko tej piłki nożnej być. E, grałem tam w swojej miejsc, miejscowości w Węgorzewie w piłkę na, na poziomie tam czwartej ligi, e, ale gdzieś tam kontuzja wykluczyła mnie jakby z dalszej, z dalszej ścieżki. E, przy czym nie poddawałem się i gdzieś tam blisko tej, mówię, tej piłki chciałem być, e, więc zrodziła się jakby myśl o, o rehabilitacji, o fizjoterapii, e, czysto takiej sportowej, e, więc po, zaraz po maturze poszedłem na, na studia pierwszego stopnia do, do Olsztyna, tam kształciłem się na Olsztyńskiej Szkole Wyższej, e, tam zdobyłem tu tytuł licencjata. E, po licencjacie dostałem się na studia do Gdańska, na tamtejszy A W F. To jakby mi pozwoliło właśnie zbliżyć się troszkę do tej takiej sportowej wersji tej, tej, tej rehabilitacji, tej fizjoterapii, gdzie, gdzie dostałem się na staż do drużyny siatkarskiej. Był to wtedy P G A Tref Sopot. Była to drużyna żeńska siatkówki. Tam moja przygoda trwała około pół roku, bo staż, staż na to na tyle mi pozwolił. Dzięki czemu dostałem się później do, do klubu Lechii Gdańsk, gdzie przez półtora roku jakby byłem przy, przy Akademii Drużynowej Lechii. No a sprawy życiowe pokierowały mnie w, w kierunku tutaj Krakowa i przyjeżdżając tutaj, już meldując się w Krakowie, nawiązałem taką współpracę z masażystą Wisły. No i pojawił, pojawiła się opcja po prostu wejścia do drużyny pierwszej Wisły Kraków, no i jakby oczywiście z tego, z tego skorzystałem. I tak jestem do tej pory już od do dwa i pół, dwa i pół roku.
Dwa i pół roku już jesteś?
Dwa i pół roku tutaj w Krakowie i, i naprawdę cenię sobie to, co robię. Jest to wielka nobilitacja dla mnie, wyróżnienie, ale także, no mówię, to jest frajda i, i robię to, co, to, co kocham.
Mhm. I co należy do Twoich obowiązków?
Eee, znaczy moim głównym takim obowiązkiem jest jakby nie dopuszczać do, do kontuzji, czyli taka, taka mocna, mocna prewencja u piłkarzy, czyli jakby zapobieganie, zapobieganie tym urazom. E, wiadomo, jeżeli zdarzy się już jakiś, jakiś uraz, no to, no to trzeba się takim zawodnikiem zająć, trzeba e, przeprowadzić u niego kompleksową rehabilitację, kompleksowe badania, e, przy czym taki zawodnik każdego dnia przychodzi do mnie na tak zwany stół, e, tam sobie robimy terapię manualną, po takiej godzinnej sesji rehabilitacji ja przekazuję zawodnika dla, dla trenera od przygotowania motorycznego i wtedy ten, ten zawodnik z tym trenerem robi sobie taki trening czysto rehabilita-, rehabilitacyjny już z, z, z taką czystą motoryką, prawda?
Mhm.
No moje, moje takie spektrum działań jest, no, można powiedzieć, dość szerokie, bo, bo muszę być na każdym treningu. E, wiadomo, że tych urazów najwięcej jest no, na jednostkach treningowych, prawda, bo sam mecz w sobie niesie no, duże obciążenia, ale, ale mówię, najwięcej, najwięcej kontuzji zawodnicy doznają na, na jednostkach treningowych, no nie? Gdzie, gdzie nie odpuszczają nogi, jest, mówię, dużo takich stykowych sytuacji i tam, tam najwięcej tego typu kontuzji się pojawia.
Mhm. I jak wygląda taki twój y, klasyczny dzień pracy?
Ile czasu?
No, jak wygląda twój dzień taki klasyczny? Przychodzisz, tak i...
Tak, znaczy ja jestem zawsze, jeżeli powiedzmy jednostka treningowa jest o godzinie jedenastej, ja muszę być no, około trzech, dwie, dwie i pół, trzy godziny wcześniej. Wiadomo, muszę przygotować e, zawodnikom wszystkie rzeczy potrzebne do, do, do treningu, e, czyli odżywki, suplementy, wiadomo, jakaś tam woda, izotoniki i płyny na, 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 na trening, żeby mieli. E, jak zaczynają się schodzić zawodnicy, jeżeli któryś ma problem z jakimiś tam problemami mięśniowymi, jakieś naciągnięcia po wcześniejszym treningu, czy, czy też lekkie urazy, jakieś zbicia, no to taki zawodnik przychodzi do mnie i, i my się po prostu, my się nim zajmujemy. E, także ja jestem na, na, na każde jakby powiedzmy takie zawołanie, jeżeli ktoś coś potrzebuje, no to po prostu ja muszę być, no nie? Wiadomo, po treningu e, też wychodzę ostatni, też muszę zamknąć jakby swoje drzwi, drzwi gabinetu, bo, bo nie może być takiej sytuacji, że po prostu zawodnik skończył jeszcze, skończył odnowę po, po treningu, a mnie już nie ma, prawda?
Mhm.
Więc gdyby coś potrzebował, no to, to, to ja muszę mu to zapewnić, nie?
Mhm.
No i to jest tak, tak.
A ile osób liczy, ile osób liczy wasz sztab szkoleniowy?
Nasz sztab medyczny liczy, licząc z doktorem, jest to, jest to pięć osób. Jest to dwóch doktorów, dwóch fizjo i jest jeden, jeden masażysta, no nie?
Mhm.
Także te pięć osób musi, musi wystarczyć, żeby zaspokoić jakby grupę no trzydziestu prawie chłopaków, no nie, na treningu.
Mhm. E, czy masz z jakimś zawodnikiem szczególnie dobry kontakt, jeżeli chodzi o klub?
To znaczy, byłyby jakieś tam jednostki, które, które bar-, z którymi bardziej jakby się kumpluję, ale ja muszę być otwarty dla, dla każdej osoby. Nie ma, że kogoś lubię bardziej lub mniej. Nie ma też tak, że, że zawodnik woli przyjść do kogoś, a, a nie na przykład do mnie. My musimy być wszyscy na jednym poziomie, my musimy być jedną, jedną całą rodziną, więc, więc no mówię, każdy jest otwarty dla siebie, prawda?
Mhm. I czy, czy dzięki wykonywanemu zawodowi poznałeś jeszcze jakieś inne ciekawe osoby ze świata sportu chociażby?
Znaczy muszę powiedzieć szczerze, że na obecną chwilę e, zdarzają się takie osoby, wiadomo, czy to są zgrupowania gdzieś za granicą, jakiś obóz. Są to, są to osoby, które gdzieś tam przychodzą, które są blisko Wisły Kraków, którzy kibicują Wiśle Kraków, czy to też na jakichś tam spotkaniach takich powiedzmy poza, poza wojskowych. Są to osoby, ale mówię, bardzo bardziej skupiamy się na, na, na po prostu na drużynie, gdzie, gdzie mamy jakieś tam swoje określone cele.
Mhm. Czyli spoza klubu też przyjmuje się jakby do swoich gabinetów, czy...
Tak, jak najbardziej. Każdy tam ma, każdy tam ma z nas gabinet i, i, i jakby nasze życie poza klubem też istnieje, ale jest to, no, jest to czasowo jest o wiele, wiele krótsze niż, niż w klubie, no nie?
Mhm. To ile spędzasz czasu tak dziennie w klubie średnio?
No licząc, jak powiedzmy mówię, mamy trening jedenasta, około ósmej, około ósmej jestem w klubie, gdzieś pół do piątej i mogę sobie swobodnie zamknąć drzwi i, i ruszyć jakby do, do domu, no nie? Więc takie licząc, no to jest no prawie pół dnia, ponad pół dnia, prawda?
Mhm. Mhm. I jeszcze mam pytanko właśnie, co robisz w czasie wolnym, bo w sumie powiedziałeś, że tego czasu masz dość, dosyć mało wolnego, bo ze względu właśnie na, na, na specyfikę twojej pracy i to, że jeszcze poza, poza klubem gdzieś pracujesz. Co w tym czasie wolnym robisz, jeżeli masz tą chwilę?
Mówię, no tego czasu, no tak jak powiedziałeś, jest troszkę tak, no dosyć mało, ale jest to czas głównie, głównie w dni powszednie, prawda, bo, bo w weekendy zawsze, zawsze są te, są te spotkania, są mecze rozgrywane. Wiadomo, że jak jest to mecz wyjazdowy, no to, to drużyna jedzie dzień wcześniej, więc tak naprawdę no, ten cały weekend odpada. Jeżeli mamy mecz, dzień meczowy u siebie, no to to jest tak samo, powiedzmy niedziela jest dniem meczowym, no to już w sobotę wieczorem ja się muszę przygotować do tego meczu, popakować rzeczy, które będą mi potrzebne. Więc ten czas wolny spędzam głównie, głównie wieczorami w dni powszednie, a, a jak go spędzam? Spędzam go z żoną w domu, bądź, bądź po prostu jakieś krótkie bieganie, krótki spacer. Wiadomo, gdzieś tam trzeba swoich pacjentów poupychać, no i tak dniem, dzień za dniem po prostu leci, prawda?
Mhm. A często odwiedzasz rodzinne strony?
No ostatnio bardzo rzadko właśnie, gdzieś jeżeli miałbym policzyć tak na, na palcach jednej ręki, no to w ciągu roku myślę, że te cztery, pięć, pięć razy jestem tutaj na Mazurach, ale w ostatniej, w ostatnim jakby czasie, no mówię, to się troszkę skróciło, bo, bo tych obowiązków mi, mi przy, przyszło więcej, ale jak się staram, znaczy jak mam czas wolny, to, to, to staram się, staram się te rodzinne strony odwiedzić. Jeżeli da trener dwa dni wolnego, no to, to zawsze jest tak, że próbuję je po prostu wykorzystać tak, żeby, żeby odwiedzić przyjaciół, rodzinę tutaj w tej miejscowości od siebie.
A czy podczas przerw właśnie między rozgrywkami albo na, na przerwę reprezentacyjną yy, masz wolne podobnie jak piłkarze, czy masz jakieś obowiązki służbowe, które wypełniają jakby ci tą przerwę?
Jeżeli jest przerwa reprezentacyjna, to jest na tej zasadzie, że zawodnicy, którzy jakby nie są powołani od nas z klubu do reprezentacji, no to mają normalne treningi. My mamy normalne treningi, rozgrywamy mecze sparingowe. Jeżeli nie z jakąś drużyną przeciwną, to po prostu mecze wewnętrzne, takie kontrolne z rocznikami młodszymi. Wiadomo, mamy teraz taki czas, czas pandemii, że, że te mecze jakby no, towarzyskie są jakby no zabronione, prawda? Żeby, żeby nie narażać jednej drużyny i na, na jakieś tam zachorowania, więc, więc my mamy cały czas, cały czas treningi.
A poza sezonem? Jeżeli gdzieś tam jest przerwa między rundami albo właśnie po sezonie, to...
Jeżeli jest przerwa między rundami, to wiadomo, krótki, krótki wyjazd na, na wakacje z rodziną, e, więc trwa to powiedzmy tydzień, półtora tygodnia i, i, i trzeba wrócić po prostu na, na, nowe, na nowy sezon, na nowy okres przygotowawczy. Ja zawsze muszę pojawić się wcześniej w klubie niż zawodnicy. E, trzeba przygotować, e, mówię, rzeczy wszelkie potrzebne, które mogą się, które mogą się przydarzyć na, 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 na kolejny sezon, prawda? Trzeba porobić zamówienia, czego brakuje, więc także no moja praca, mówię, nie polega tylko na tym, żeby kogoś, kogoś nauczyć, tam uzdrowić, ale też no takie całe spektrum, całe otoczenie, otoczka tej, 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 tego klubu.
Mhm. To jeszcze ostatnie pytanie mam do ciebie. Jakie masz rady dla osób, które tak jak ty chciałyby pracować właśnie w klubie Ekstraklasy? Co muszą zrobić, żeby dotrzeć tam, gdzie ty jesteś?
To znaczy, no, nie traktowałbym też tego tak, żeby co zrobić, po prostu trzeba wierzyć w marzenia, spełniać te marzenia, nie stawiać, nie stawiać sobie mm, takich mocnych celów, bo, bo to nie jest tak, że, że wszystko przyjdzie z dnia na dzień, prawda? Wszystko się musi potoczyć, życie, życie pokaże, jak to będzie wyglądało. Na pewno trzeba dążyć po prostu do celu. No nie, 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 nie brać wszystkiego garściami, ale kroczek po kroczku i, i na pewno dojdziesz, dojdziesz tam, gdzie, gdzie tak naprawdę chcesz być, prawda?
Dokładnie, dokładnie. No dobrze, no to dziękuję bardzo. To byłoby na tyle. Moim dzisiejszym gościem był Karol Biedrzycki, fizjoterapeuta w zespole Wisły Kraków. Dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo również.
A wszystkich widzów zapraszam do subskrybowania naszego kanału W M Z P N T V. Do zobaczenia.
Dzięki, pozdrawiam.